Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w 11. odcinku serii Let's Play Hitman Rozgrzeszenie.
Co mamy, doktorze? Jak tam nasze złote jajo?
Jest dokładnie tym, o czym pan mówi.
Misja nosi tytuł Koniec trasy.
Jest niezwykła. Zrobiliśmy jej kilka testów. Jej komórki są jakoś ulepszone przez izotop w jej naszyjniku. Można rzec, że on ją wzmacnia. Po odpowiednim szkoleniu byłaby silniejsza i szybsza niż jakikolwiek człowiek. Jednak po zdjęciu wisiorka słabnie. Jest idealna.
Wiedziałem, że agencja chciała jej nie bez przyczyny. Bingo! Ha, ha!
Lenny. Lenny został porwany.
Co? Kto kurwa ośmiela się ze mną zadzierać? Jaja sobie kurwa robicie? Niech to szlag! Wezwijcie Jade i powiedzcie jej, żeby natychmiast ustaliła okup. I wezwijcie szeryfa! Powiedzcie mu, że chce odzyskać syna. Za to mu kurwa płacę pierdolonemu złoczyńcowi!
A, pani Cooper.
Biuro szeryfa. W czym mogę pomóc? To do pana.
To skarki, co? Co? Cześć, Lela. Co? Nie! A, niech to szlag! Dobra, już idę! Czekaj!
No to przerwaliśmy szeryfowi zabawę. Taka praca.
Gdzie dziewczyna?
Tata mnie zabije, jeśli ci powiem.
A ja to zrobię, jeśli nie powiesz.
O, proszę. Chcieliśmy ją zaraz oddać. Stary, próbowaliśmy tylko trochę zarobić.
Czy Lenny cały czas ma pistolet?
Ostatni raz. Gdzie Wiktoria? Nie przestawaj.
No, tata kazał mi ją zostawić z Sanchezem.
Gdzie go znajdę?
W fabryce! Zaraz za miastem. Spytaj kogokolwiek, powiedz.
A nie, to tatuaż.
Urządza tam nocą walki. Kumasz?
Dobra, możesz przestać kopać.
Mogę już wyjść z tej dziury?
Czy będzie? Myślałem, że jakiś quick time event.
Rusz się.
Proszę, proszę, z tą zakonnicą to był wypadek, jasne? Przysięgam, nie zabiję już żadnej zakonnicy. Odejdź stąd, odejdź! Nie, nie mam potrzeby, żebyś tego robił. No nie strzelaj do mnie, no dałem ci wszystko, co chciałeś, proszę. Koniec, koniec z zakonnicami, przysięgam, przysięgam.
W zasadzie Len nie jest groźny, to po prostu idiota. Więc nie muszę go zabijać. Odjedźmy. Mam nadzieję, że nie będziecie mi mieli...
Ej, ej, wracaj, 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 to nie to miałem na myśli.
Mam nadzieję, że nie będziecie mi mieli tego za złe.
Ej, to chociaż daj mi trochę wody, co? No bądź człowiekiem, no przecież ja tutaj nie dożyję do jutra, <laughs> no. Dobra, tylko spokojnie. Muszę zadzwonić do Tylera albo Royana.
Ja mogę się fajnie pobawić, psia kość, mogę go trochę potorturować w takim razie.
Mogą tu w godzinę dotrzeć po śladach opon.
Kontynuuj.